Stanie tu się w sumie siedem budynków. My za chwilę poświęcimy i wmurujemy kamień węgielny pod budowę pierwszego z nich. Ten pierwszy to, można powiedzieć, bagatela osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych. Docelowo to będzie sto dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych na terenie o powierzchni trzy i pół hektara. To miejsce, które do tej pory, jak doskonale wiedzą mieszkańcy Trójmiasta, było swego rodzaju niezagospodarowane, teraz stanie się niejako wizytówką Trójmiasta, wizytówką naszego miasta. Lokalizacja wydaje się być znakomita, tuż przy głównej arterii komunikacyjnej z zapleczem w postaci Uniwersytetu Gdańskiego, a więc jest to wspaniałe zaplecze i intelektualne, i zaplecze młodych ludzi żądnych tego, aby naszemu miastu, naszemu regionowi i naszemu krajowi dać od siebie jak najwięcej. Tuż obok kolejka S K M, tuż obok wszystkie połączenia autobusowe, szanowni państwo, to może być punkt, który tak naprawdę w najbliższym czasie znacząco zmieni oblicze Trójmiasta. Nie byłoby tego miejsca, gdyby nie inicjatywa inwestora. Zapraszam serdecznie do mikrofonu gospodarza dzisiejszej uroczystości, pana Macieja Grabskiego. Gorące brawa!
Jego Ekscelencjo Księże Arcybiskupie, Panie Marszałku Województwa Pomorskiego, Panie Prezydencie Miasta Gdańska, Jego Magnificencjo Rektorze, wspaniali współpracownicy, tato, mamo, projektanci, wykonawcy, drodzy goście, przyjaciele. Chciałbym Was wszystkich przywitać na uroczystości dla nas niezwykle ważnej, poświęcenia i wmurowania kamienia węgielnego pod pierwszy budynek naszego centrum Olivia Business Centrum. W centrum miasta, ale także w centrum dużej aglomeracji trójmiejskiej powstaje miejsce pracy dla kilku tysięcy osób. Mam nadzieję, że właśnie tu oni będą mogli spełniać swoje aspiracje zawodowe. Chciałbym powiedzieć oczywiście, że ten projekt to współpraca wielu, wielu osób i to jest doskonały moment, żebym ja mógł tu publicznie powiedzieć dziękuję. Dziękuję e, zwłaszcza moim współpracownikom, tym najbliższym, których wymienię z imienia, nazwiska, kiedy będę podpisywał e, ten akt.
ale także naszym przyjaciołom z firm, które w międzyczasie nas wspomagały. Firmie Ekolan, dzięki której żeśmy bardzo szybko wybudowali mieszkania, firmie, firmie Konior, projektantom, firmie B J K Architekci, nie chcę nikogo zapomnieć, także P K B X-owi, dzięki któremu od samego początku mieliśmy szansę, wydaje się, dobrze projektować ten budynek. Oczywiście firmie T P S, która na co dzień wspiera nas w całym projekcie od strony biznesowej. I dziś firmie D I M, która buduje ten budynek razem z Przembudem. Jak jest okazja, to chciałbym także pozdrowić serdecznie naszego sąsiada, prezesa Marka Kosteckiego z Oliwii, za miłe przyjęcie. Panie prezydencie Pawle Adamowiczu, bardzo dziękuję prezydentowi miasta Gdańska, bo to wydaje się jest dowód na to, że my mm, jesteśmy w stanie dla miasta Gdańska wtedy, kiedy Gdańsk jest najważniejszym elementem, porozumieć się. I dla naszego miasta jesteśmy w stanie zrobić wiele. Ja dziś razem z innymi deweloperami, władzami uczelni, właśnie z panem prezydentem i jego współpracownikami staramy się zachęcić inwestorów, i to inwestorów międzynarodowych, do tego, żeby właśnie tutaj lokowali swoje inwestycje. To także jest okazja, żeby podziękować rodzicom. Dziękuję za wsparcie, za inspirację. Tata związany zawsze z Gdańskiem namawiał mnie, żeby zawsze coś zrobić dla mojego miasta. Trochę jest to kontynuacja tego, co robił pradziadek jeszcze przed wojną, jego, jego dziadek, a mój pradziadek. I na koniec taka refleksja. Mam wrażenie, że dostałem trochę talentów, z naciskiem na dostałem. I razem ze swoimi współpracownikami i partnerami biznesowymi staramy się tych talentów nie zakopać, rozmnażać się, namnażać. Dowód za oknem, pąknący się budynek. Mam nadzieję, ku dobru wspólnemu niech będzie inspiracją, miejscem pracy dla, dla wielu osób. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Jesteśmy zaszczyceni Państwa obecnością. Jeśli można prosić, Panie Marszałku, kilka słów, będę zaszczycony.
Nawet teraz